No moi drodzy, nadszedł ten czas na TeKo 3.0. W przeszłości już kilkukrotnie wrzuciłem filmy, w których omawiałem rozwój moich kanałów społecznościowych. YouTube, Twitch, Discord, Instagram i takie tam. Nie inaczej jest tym razem. Ale co najważniejsze, zmiany, które wprowadzam, są znaczące i jedne z największych w historii. Otóż od dawna chciałem dokonać jakiejś ewolucji, wykonać kolejne kroki jako influencer, a uznałem, że moment ruszenia czegoś z Overwatch 2 będzie dobrym sposobem na wprowadzenie tego. Nowy etap dla uniwersum Overwatcha to nowy etap dla mojej działalności. Oczywiście od zawsze uważałem, że najlepszy moment na to byłby start bety całego Overwatch 2 wraz z kampanią fabularną. To jest ta największa i najważniejsza nowość i na tym najbardziej skorzystałby mój kanał. Ale sądzę, że nie ma sensu już tego ciągnąć. To jak na pewno zauważyliście, dokonałem małego rebrandingu kanału. Coś podobnego zrobiłem już jakieś 2 lata temu, ale bez większych emocji. Po prostu mi się totalnie nie spodobało to, co stworzyłem. Ulepszyłem koncept, bardzo dużo nad tym siedziałem i nareszcie dzielę się efektami pracy. Wszędzie, gdzie się da, zmieniam grafiki, loga i tym podobne. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podoba. Takim moim zamysłem były klimaty jakby science fiction, synthwave, a i podoba mi się styl tych świecących heksagonów. Dlaczego w ogóle dokonuję takiego rebrandingu? Lata temu pomysł był taki, że jest to kanał o Overwatchu. Ja jestem tylko prezenterem, natomiast to ta gra jest w centrum uwagi. To jakby wciąż się nie zmienia, ale pojawiały się już filmy o innych grach i chciałbym od czasu do czasu dalej to robić, zwłaszcza o Diablo 4. Dlatego pomyślałem, że lepiej by było mieć jakby neutralny branding, mój własny, unikatowy charakter, taki znak rozpoznawalny, a nie na podstawie Overwatcha, że kolory, grafiki, czcionka, wszystko nawiązujące do tego uniwersum. Linki do moich kanałów też nawiązywały do gry, typu na YouTubie miałem link TeKo Overwatch. <laughs> Teraz to ujednolicam i tam, gdzie się da, zmieniam na TekoTube. <laughs> Następną zmianą będzie rzecz jasna przejście na Twitcha. To znaczy streamy od teraz odbywają się na tamtej platformie. Strasznie pogmatwane to było. Swoją przygodę zaczynałem właśnie na Twitchu. Przeszedłem na YouTube'a, a teraz znowu na Twitcha.
Z wielu powodów rezygnuję z YouTube'a, po prostu dla mnie Twitch jest lepszy. Oczywiście istnieją pewne obawy, jak to wpłynie na zasięgi filmów i ilość subskrypcji. Streamy na YouTubie bardzo pomogły, no ale cóż, wielu twórców w ogóle nie streamuje, a i tak mają świetne wyniki, więc tu bardziej liczy się częstotliwość, a tego oczywiście nie zabraknie. Link do Twitcha znajduje się w opisie. Jedziemy dalej. To jest temat dosyć ważny, mimo że dżentelmeni o nim nie wspominają. Otóż porozmawiajmy o budowaniu zasięgów i monetyzacji kanałów. Bardzo bym chciał, by to wszystko się rozrosło, stać się jakby profesjonalnym twórcą treści w internecie i dostarczać wiedzy czy rozrywki, a przy tym być w stanie żyć z tego. Dlatego od teraz troszkę zmieni się moje podejście. Otóż ja jakoś nigdy nie byłem taką typową youtuberską męczybułą. Długie wstawki o zostawieniu łapki w górę, komentarza, zasubskrybowania i walnięcia w dzwoneczek. Oczywiście bez przesady, ale bądźcie świadomi tego, iż teksty w takim stylu pojawią się ciut częściej. Tak to wygląda. Co do innych form wspierania mojej działalności. Kiedyś ruszyłem z Patronite'em. Co prawda coś tam nim osiągnąłem, ale uważam, iż wbudowana opcja w YouTube'a ma większy potencjał. Dlatego ruszam z nowym programem wspierania, w którym mecenasi kanału w końcu otrzymają realne bonusy, gdyż to wszystko jest ładnie zintegrowane. Nie wiem, czy na pewno wraz z pojawieniem się tego filmu wszystko już będzie ustawione, gdyż YouTube musi dokonać weryfikacji, ale powiem, jak to będzie wyglądać. Otóż i na YouTubie, i na Twitchu istnieją trzy różne progi, za każdy takie same bonusy, niezależnie od platformy. Najważniejszy z nich to dostęp do tajnego pokoju na Discordzie, streamy tylko dla wspierających oraz imienne podziękowania na filmach. Tylko jest z tym jeden myk. Otóż na Twitchu jeszcze nie mogę uruchamiać streamów tylko dla subskrybujących. Trzeba streamować łącznie przez 90 dni i mi się aż nie chce wierzyć, że ja tego jeszcze nie osiągnąłem. Dlatego progi wspierania i bonusy niby są już wymienione, ale by było uczciwie, ekskluzywne streamy na YouTubie zaczną się dopiero gdy na Twitchu będę mógł to robić. Dlaczego tyle się na tym skupiłem? Otóż, no cholera, moi drodzy. Uwielbiam to, co robię. Czuję pasję do nagrywania filmów i bycia jakby gospodarzem programu i przekazywania wiedzy. Gdybym mógł, to robiłbym to tak SEO. Ale gdy chce się to robić w full time, to trzeba pójść na kompromisy. Ale oczywiście ważnym czynnikiem jest to, iż osoby wspierające rzeczywiście coś z tego mają. To nie jest tylko forma podziękowania za moją regularną działalność, lecz kolejna ekskluzywna forma rozrywki. Zatem Uznajmy to jako formę subskrypcji o nazwie TekoFlix. <laughs> Przejdźmy już nareszcie do tematu Discorda. Z obowiązku muszę wspomnieć, czym jest Discord, no bo może ktoś jeszcze tego nie wie. Jest to specjalna platforma do komunikowania się z innymi ludźmi za pomocą kanałów tekstowych czy głosowych. Discord, który stworzyłem, jest właściwie głównym miejscem, w którym można się ze mną komunikować, ale przede wszystkim jest to miejsce do rozmów o Overwatchu. Ale jeśli już tam będziecie, to możecie spędzać czas na rozmowy o innych tematach. Mój Discord istnieje już od dłuższego czasu, ale powiedzmy, że jego stan nie był idealny i od dawna planowałem tchnąć w niego drugie życie. Przede wszystkim jest to powołanie nowej rady administratorów, gdzie to oni będą się głównie zajmować serwerem. Ma być więcej kanałów poświęconych Overwatchowi czy innym aktywnościom. A jedną z ciekawszych nowości będzie zdobywanie doświadczenia i poziomów za aktywność na serwerze. I raz jeszcze, to co jest teraz, to nie będzie wersja ostateczna. Rzecz w tym, że chciałbym totalnie ruszyć z kopyta z tym Discordem, jak zdobędę partnerstwo. Chcę zrobić z niego takie społecznościowe miejsce, gdzie spędzacie czas, nawiązujecie znajomości, dyskutujecie o Overwatchu i innych zainteresowaniach. Więc to też jest do Was prośba. To od Was zależy, czy będzie te partnerstwo. Wspólnie nad tym popracujmy. Zatem wpadajcie, ale zaznaczam, prowadźcie wartościowe rozmowy. No i ostatnią informacją na dziś jest przypomnienie o istnieniu mojego Instagrama. No coś tam na niego wrzucałem, byłem jakoś aktywny, ale chciałbym to jakoś bardziej rozwinąć, a mam kilka pomysłów. Jednak zaznaczam, że to już nie jest jakaś wielka obietnica z mojej strony, że o ja nie mogę, wielki rework Instagrama. Po prostu postaram się o <laughs> większą aktywność. No dobra, moi drodzy, na razie to by było na tyle. Nie wiem, co jeszcze mogę dodać. Po prostu idziemy do przodu i wszystko wyjdzie w praniu. Najważniejsza kwestia to podziękowanie wam, że tutaj jesteście. To widzimy się niedługo. Cześć.